Panie trenerze, chwilę przed naszą rozmową tutaj były długie narady z piłkarzami. Pewnie analiza meczu z Widzewem, jak podejrzewam.
No tak, jest co analizować z tego względu, że mecz z Widzewem to był nasz najgorszy mecz w tym sezonie. Nie tylko w tej rundzie, ale w tym sezonie. To było spotkanie, gdzie zespół grał zdecydowanie poniżej swoich możliwości i absolutnie nie było widać po nas w tym dniu, że jesteśmy drużyną, która walczy o tą pierwszą ósemkę i praktycznie zwycięstwo w tym meczu dawało nam tą pierwszą ósemkę. Może już nie na pewno, bo jeszcze do rozegrania są dwa spotkania w tej rundzie zasadniczej, ale przynajmniej bylibyśmy już na takim miejscu, gdzie nie musielibyśmy się oglądać na nikogo innego, tylko patrzeć na samych siebie. Dlatego tego meczu bardzo szkoda i musieliśmy tutaj wyciągnąć wnioski, musieliśmy sobie przeanalizować te wszystkie aspekty, które no, nie funkcjonowały tak, jak funkcjonować powinny. Stąd dzisiaj odprawa. No i tak powiedziałem, no, porozmawialiśmy sobie troszkę na temat tego meczu i sytuacji w ogóle.
Myśli pan, że mogło wkraść się takie rozluźnienie w, w naszych chłopaków, że spojrzeli na tabelę, Widzew na ostatnim miejscu, nie wygrał, nie zdobył ba punktu jeszcze na wyjeździe. No i taki element trochę zlekceważenia przeciwnika mógł zaważyć na tej bardzo słabej grze?
Myślę, że element zlekceważenia na pewno nie, z tego względu, że zawodnicy się nawzajem szanują, wiedzą doskonale, jaki wykonują zawód i mają szacunek do siebie, jeżeli chodzi o grę w piłkę. Wiedzą doskonale to, że no, grają dla naszych kibiców i że nie powinni ich zawodzić. A poza tym no, nie ma takiego meczu w Ekstraklasie, żeby się przeciwnik położył na boisku i pozwalał nam robić te rzeczy, które my robić chcemy. My się nad tym musimy naprawdę mocno napracować. Myślę, że po prostu to była taka dyspozycja dnia, że właśnie w ten dzień zawodnicy nie byli sobą. Czasami takie mecze się zdarzają. Ja bym się tutaj absolutnie nie dopatrywał jakiegoś drugiego dna, że właśnie zlekceważyli sobie Widzew, że wydawało im się, że przed meczem e, łatwo będzie o te punkty i sobie te punkty już jak gdyby e, przypisali, jeszcze nie rozgrywając tego spotkania, że nie mieli świadomości, o co grają i dla kogo grają. Ja to wszystko bym odrzucił na drugi plan, natomiast no jest coś takiego, jak tak jak powiedziałem wcześniej, dyspozycja dnia. No i ona była nie najlepsza w naszym wykonaniu właśnie tego dnia i to kosztowało nas utratę bardzo cennych i ważnych dwóch punktów, a jak cennych i jak ważnych, no to pewnie się dowiemy niebawem po rozegraniu tych dwóch meczy, jakie mamy jeszcze do rozegrania w tej rundzie.
Na konferencji prasowej po meczu z Widzewem powiedział pan, że bardzo by nie chciał, aby ta, ten remis no, sprawił, że Cracovia straci szansę na, na awans do pierwszej ósemki. No, wiemy już dużo, bo, bo praktycznie cała, cała ta kolejka została rozegrana poza jednym spotkaniem Zagłębia Lubin z Wisłą Kraków. No i jak pan myśli, dalej Cracovia ma takie realne szanse i na ile procentowo by pan dał szansę, że Cracovia do ósemki się załapie?
<clears throat> Procentowo nie chcę tego określać z tego względu, że myślę, że to nie jest jak gdyby dobrą rzeczą procentowo określać nasze szanse. Natomiast trzeba powiedzieć tak, o ile zwycięstwo w meczu z Widzewem dawało nam ósemkę i tak jak powiedziałem wcześniej, nie musielibyśmy się wtedy oglądać na innych, o tyle remis powoduje to, że tych szans na tą ósemkę żeśmy nie stracili. Dalej te szanse matematycznie są i dużo też zależy od nas, ale już nie wszystko, bo niestety musimy się też oglądać i patrzeć na innych, co nie jest komfortowe, bo ja też nikomu nie chcę źle życzyć. Wszystkie drużyny, które mają jeszcze szansę walczyć o tą ósemkę, chcą po prostu się w niej znaleźć, więc życzenie komuś, by się tam nie znalazł, nie jest to eleganckie i nie ma to nic wspólnego ze sportem, dlatego mi zależało na tym, żeby po prostu wygrać z Widzewem i w tej ósemce już być i tylko patrzeć wyłącznie na siebie, tak? A teraz musimy patrzeć jeszcze na inne zespoły i to, że my, dajmy na to, dane nam będzie, wygramy te dwa mecze, które pozostały do rozegrania, to jeszcze wcale nam to nie gwarantuje tej pierwszej ósemki, bo no, mus-, muszą się jeszcze inne mecze ułożyć dla nas yy, korzystnie. Dlatego szanse są, ale no, yy, nie zależą tylko od nas.
Taka presja trochę się wytworzyła, wszyscy chcą awansować do ósemki, no i trochę tak opinia publiczna zapomina o tym, że no miejsce dziewiąte też daje utrzymanie. Także no to też trzeba o tym pamiętać, że nie, nie wszystko, nie za wszelką cenę trzeba się bić o tą, o tą ósemkę. No jeżeli się nie da, no to dziewiąte miejsce też jak na Beniaminka nie byłoby złe.
No jeżeli popatrzymy na cały sezon, no to ta reorganizacja rozgrywek spowodowała to, że jest ta kreska, można powiedzieć, po zakończeniu rundy zasadniczej. No i Cracovia od dłuższego czasu zawsze miała problem z tą kreską. Dzisiaj ta kreska poszła zdecydowanie w górę, bo dotyczy ona pierwszej ósemki. Pierwszej ósemki, która daje przede wszystkim pewne utrzymanie w Ekstraklasie na te siedem meczy, które zostaną jeszcze do rozegrania do końca całego sezonu. To utrzymanie już jest pewne i można sobie stawiać jakieś inne, bardziej ambitne cele niż tylko to ósme miejsce. Dlatego tak każdy o tą ósemkę walczy. Jedni dlatego, bo mają cel zdobyć Mistrzostwo Polski czy Wicemistrzostwo Polski i w ogóle nie myślą o kwestiach utrzymania. Natomiast inne drużyny, bo tak jak powiedziałem, to jest najbardziej bezpieczne miejsce, które gwarantuje już pozostanie w Ekstraklasie na następny sezon i na pewno Cracovia do takich drużyn się przed sezonem zaliczała, do drużyn, które będą po prostu grały po to, żeby się w Ekstraklasie utrzymać i myśmy sobie postawili taki cel, żeby się do tej ósemki dostać i cały czas o tą ósemkę będziemy jeszcze walczyć, ale oczywiście na tym miejscu nie kończą się rozgrywki, nie kończy się świat. My dalej mamy cel taki, jak mieliśmy przed sezonem, spokojnie się w Ekstraklasie utrzymać, jeżeli będziemy musieli walczyć w tej drugiej grupie i rozgrywać te siedem spotkań jeszcze na bazie walki o utrzymanie, to oczywiście będziemy to robić i chciałbym, żebyśmy to robili z takim skutkiem, jak robimy do tej pory, bo gdyby tej reorganizacji nie było, to Cracovia dzisiaj byłaby już spokojnie pewna bytu ekstraklasowego na następny sezon i w pełni można byłoby powiedzieć, że zrealizowaliśmy plan, dlatego dalej będziemy o to walczyć, jeżeli taki będzie scenariusz, że znajdziemy się w tej drugiej grupie i będziemy walczyli o to dziewiąte miejsce, też miejsce, które daje spokojne, pewne utrzymanie i które jak gdyby jest miejscem, wydaje mi się, nie najgorszym, jeżeli chodzi o Beniaminka, o drużynę, która ponownie awansowała do Ekstraklasy i praktycznie niezmienionym składem w tej Ekstraklasie gra, a też drużynę, która ma pewnego rodzaju problemy, bo o tym też trzeba pamiętać, że no kilku zawodników nie gra od początku sezonu i to niestety też odbija się na tej kwestii wynikowej.
Chciałem jeszcze zapytać właśnie o tą, o tą ostatnią kwestię, którą trener poruszył, czyli o sytuację kadrową. Jakie są szanse, że Dawid Nowak i Saidi Ntibazonkiza pojawią się choćby na kilka minut w meczu z Górnikiem Zabrze, bo była, był taki temat poruszany ostatnio.
No szanse w mojej ocenie są, ale jak duże, to zadecydują już lekarze, z tego względu, że no, oni muszą podjąć decyzję bardzo odpowiedzialną, to znaczy taką, żeby to nie skończyło się na meczu tym z Górnikiem Zabrze, a trzeba pamiętać, że potem do rozegrania jest jeszcze osiem spotkań, tylko żeby to było wejście w mecz bez szkody dla zdrowia tych piłkarzy, bo oni Cracovii są bardzo potrzebni. Ten jeden mecz z Górnikiem Zabrze oczywiście jest meczem na chwilę obecną najważniejszym i ta dwójka jest gwarancją tego, że może coś w tym meczu zmienić na naszą korzyść, ale nie można tego robić za wszelką cenę, bo tak jak powiedziałem, no potem jest jeszcze osiem spotkań do rozegrania i gdyby nie daj Boże się któremuśkolwiek z tych zawodników miało coś stać, no to pewnie by, mielibyśmy potem ogromne pretensje sami do siebie, że taką decyzję żeśmy podjęli pochopnie. Dlatego ona musi być przemyślana, mądra i podjęta po prostu na chłodno, bez emocji. Ja natomiast wierzę w to, że zarówno Dawid, jak i Saidi będą w stanie w tym meczu z Górnikiem Zabrze przynajmniej jakiś niewielki fragment spotkania zagrać.